Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale pattilifestyle. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację kilku nowości z polskich marek, które już zdążyłyście dobrze poznać, zdążyłyście je polubić. Pokażę Wam także kilka modeli ciekawych torebek marki Boka. Torebki, które mam zawsze na nagraniach, wzbudzają ogromne zainteresowanie pytań, co to za marka, mam zawsze mnóstwo w komentarzach i dzisiaj właśnie pokażę Wam tą markę, to jest polska marka, pokażę, jakie szyją wzory, opowiem troszkę też o torebkach, na co zwracać uwagę, jeżeli chcecie kupić sobie taką porządną torebkę na lata. Tak jak wspomniałam, pokażę parę nowości, fantastyczną rzecz z Bialkonu, także serdecznie zapraszam. Prezentację zacznę od takiego pięknego zestawu z Bialkonu, który już pojawił się w nowościach i to są takie pierwsze nowości jesienne, ale zanim Wam go bliżej pokażę, to spójrzcie na dzisiejszą moją stylizację. Myślę, że jest ona dosyć rzadka, bo nie widujecie mnie w takim sportowym wydaniu, ale tak jak pamiętacie z poprzednich filmów, wszelkiego rodzaju dżinsy czy spodnie, które mają tutaj na górze zaszewki, czy jakieś marszczenia, czyli są poszerzane w biodrach, a mocno zwężone do dołu, to jest mój ulubiony fason, w którym czuję się świetnie, bo uważam, że bardzo dobrze modeluje sylwetkę, ale jedynym takim warunkiem, który tą sylwetkę ratuje, jest długość spodni. One muszą być zawsze przed kostkę, dosyć zwężone mocno do dołu, ale przed kostkę, żeby ta noga, mimo tego, że tu w okolicach talii coś się dzieje, jednak na dole była lżejsza. I z najzwyklejszym t-shirtem, spójrzcie, tego typu fason spodni będzie świetnie wyglądał. Ja mam takie jeansowe, ale one są takie w zasadzie dresowo-jeansowe, bo to jest dosyć miękki materiał, kolorowy t-shirt, który nie jest jakiś przesadzony, nie ma za dużo błysku, jest jakiś delikatny, fantazyjny napis. Tu też musimy zwracać uwagę, żeby te napisy czy wzory nie były bardzo dziecięce, infantylne, jakieś napisy, wiedzmy zawsze, co tam jest napisane, bo często po angielsku są jakieś zlepki słów, które potem, jeżeli ktoś zna język i przeczyta, możemy się mocno zdziwić, co tam jest napisane, więc na to też zwracajmy uwagę, ale jakieś spokojne wzory kolorowe do jeansowych spodni w takim wydaniu sportowym jak najbardziej jestem na tak, możemy nosić, wygląda to bardzo młodo, swobodnie i korzystajmy z właśnie dobrodziejstw takich propozycji w sklepach. Wracając do kompletu z Bialkonu, przepiękny zestaw.
Spódnica maxi i od razu Wam mówię, nie będę mogła zmierzyć tego kompletu w tym momencie, bo mam tylko 44 w sklepie, został mi te mniejsze wszystkie, już klientki rozchwyciły i do tego zamiast marynarki, żakietu, bomberka, która automatycznie usportawia tego typu spódnicę, wydawałoby się wieczorową, wizytową. Taki komplet można oczywiście z dodatkami, jeśli tutaj założymy jakąś bardziej elegancką bluzkę, założyć nawet na jakąś taką mniejszą imprezę, może nie na wesele, bo ta bomberka, ten zamek troszeczkę tak usportawia ten cały strój i na taką uroczystość ja osobiście bym nie wybrała takiego zestawu, ale na jakieś mniejsze przyjęcie, czy jakieś fajne wyjście do restauracji, jakiś koncert, jakieś spotkanie, jak najbardziej to się wszystko nadaje. Przepiękne połączenie kolorów, zwróćcie uwagę, ono będzie jesienią, myślę, że mocno dominowało w kolekcjach, czyli połączenie niebieskości z beżami, z kamelami. Te dwa kolory świetnie ze sobą współgrają i już na jesień możemy na przykład sobie wybrać błękitną koszulę, kamelowe spodnie i będziemy w takim jeszcze letnim trendzie, a już w jesiennych stylizacjach. No cóż, sama spódnica do t-shirtów, do eleganckiego topu, bluzki, możemy ją wykorzystać na elegancko. Z trampkami, zwykłym t-shirtem będzie świetna na co dzień. W połączeniu, tak jak Wam mówiłam, można, ja jesienią widzę już ten komplet z kowbojkami, z troszeczkę takim topem bardziej zabudowanym. Sama kurtka i do jasnych spódnic, i do jeansów, także tak jak Wam mówię od zawsze, komplety, komplety, jeszcze raz komplety. Jeśli kupimy zestaw, mamy świetną całość od razu i poszczególne elementy, które możemy łączyć ze sobą. To jest Bialkon. Myślę, że na stronie internetowej już się pokazał ten komplet, musicie sprawdzać online i od razu tutaj dla wszystkich dziewczyn, które piszą w komentarzach o linki do tych rzeczy, niestety nie jestem w stanie Wam spisywać linków, podaję Wam nazwy marek. Każda z tych marek, jeżeli jest podana na ekranie, to znaczy, że ma swój sklep internetowy i tam powinnyście szukać poszczególnych rzeczy, które Wam pokazuję. Kolejna nowość, która pokazała się w Bialkonie, to satynowa spódnica. Myślę, że tego rodzaju spódnic już widziałyście mnóstwo na przestrzeni zeszłego sezonu, w tym sezonie, w różnych kolorach, ale na co chciałam Wam zwrócić uwagę? Na to, ja zaraz tą spódnicę Wam zmierzę, chcę Wam pokazać, jak wybrać idealną spódnicę satynową. To wbrew pozorom nie jest proste. Dużo bardzo zależy od rodzaju tkaniny. Ta tkanina satynowana, bo one tak się nazywają, to nie jest satyna, to jest tkanina satynowana, czyli taka z połyskiem, musi być grubsza i mięsista. Po to, żeby nie odbijała nam się bielizna przy takiej spódnicy, bo to jest bardzo specyficzny fason, który podkreśla nam figurę, żeby nie odbijało się ciało i żeby nie robiła się jedna najważniejsza rzecz, czyli żeby nie robiły nam się tutaj po założeniu takie Bulki. Ja Wam zmierzę, tak jak wspomniałam, i pokażę, o co chodzi. Prosta spódnica, która daje niezliczone ilości możliwości. Zobaczcie, w tej chwili założyłam ją z najzwyklejszym t-shirtem, do tego klapki, więc latem jak najbardziej też się obroni ten rodzaj spódnicy. Można tutaj już poszaleć z kolorami, ale dlaczego ją mierzę, co chcę Wam pokazać. Spójrzcie, spódnica tego typu jest szyta ze skosu, czyli jest tak ułożona tkanina, że ona rozchodzi nam się tutaj w biodrach i dopasowuje się do naszej sylwetki. Podstawową rzeczą przy wyborze takiej spódnicy jest to, abyście zwracały uwagę, żeby ten boczny szew był po prostu równy. Ja może się zbliżę. Zobaczcie, on jest idealnie tutaj wszędzie poprowadzony po biodrach, czyli konstrukcja, krój tej spódnicy jest idealny. Często w satynowych czy spódnicach, czy sukienkach takich a la haleczki robi nam się coś takiego. Tu nawet nie jestem w stanie tego pokazać, bo po prostu ta spódnica jest tak dobrze uszyta, że tego nie widać, ale robi nam się tutaj taka fala z jednej i z drugiej strony. Wygląda to bardzo nieestetycznie, to oznacza, że po prostu ta spódnica jest źle skrojona. Ona tak nie powinna wyglądać. Ta spódnica idealnie powinna Wam tutaj się dopasować do bioder, ale też nie może obciskać. Ja mam na sobie w tej chwili rozmiar 40. Zobaczcie, ta spódnica, mimo tego, że mam brzuch, mam pośladki, czyli normalną damską figurę, nie opina, nic się nie dzieje. Jeżeli założyłabym rozmiar mniejszy, ja Wam tą spódnicę tutaj ściągnę, zobaczcie, automatycznie podkreśla nam się brzuch. Załamuje nam się tutaj w okolicy kroku, a z tyłu taka spódnica wygląda w ten sposób, podcina nam sylwetkę, podcina nam tutaj pośladki. Już to wygląda mało elegancko. My się zmieścimy w tą spódnicę, bo tak jak mówiłam, to jest rodzaj kroju, który się po prostu poszerza wraz z wypełnianiem tutaj powiedzmy bioder czy pupy, ale nie o to chodzi. Ona ma podkreślić nasz kształt, podkreślić ma naszą sylwetkę, więc zwracajcie uwagę przy tego rodzaju spódnicach i sukienkach, żeby to wszystko miało taki smak i wyglądało z gustem, a dodatkowo, żeby te boczne szwy były po prostu równiusieńkie. Do stylizacji eleganckich, do stylizacji sportowych, bo ją można nosić ze swetrami, z kozakami, można założyć sneakersy, można założyć bluzę. Tutaj ta spódnica jest tak plastyczna stylizacyjnie, że naprawdę pasuje do wielu rzeczy i można ją ograć na różne, różne wyjścia. Ta sama spódnica Wyższy obcas i elegancka bluzka. Spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Klasyka w połączeniu kolorystycznym, czyli czerń i biel, prosta spódnica, ale szalona i oryginalna, odważna góra. To jest bluzka z najnowszej kolekcji z marki Towa. Uważam, że jest przepiękną bluzką. Ona dodatkowo jeszcze ma takie szarfy, które idealnie wydłużają i wyciągają sylwetkę mimo tej szerokości, więc dziewczyny o bardziej okrągłej kształtach będą świetnie w niej wyglądać właśnie jeżeli założą wąski dół, czy spódnicę, czy jakieś spodnie cygaretki, czy węższe, bo wszystko pięknie wyciągnie. Tradycyjnie proponuję zawsze ten przód lub całość, ona jest na tyle miękka, że możemy ją włożyć do środka, troszeczkę tutaj schować po to, żeby pokazać talię, wyciągnąć. Jeśli ktoś nie chce takich długich końców, może sobie ją związać. Bluzka ma halkę pod spodem, ale ja już jej nie zakładałam. Spójrzcie. Spódnica, którą miałam przed chwilą z klapkami i t-shirtem, więc mogłam biegać sobie na co dzień po mieście. Potrzebuję wyjść na wieczór, zakładam czy tego rodzaju bluzkę, czy klasyczną koszulę. Może być coś z błyskiem, może coś być bardziej elegancką. Nawet możecie tutaj założyć taką za dużą męską koszulę, wywinąć rękawy, świetne buty na jakimś obcasie i jesteście ubrane po prostu ekstra. Jeśli lubicie klasykę, wykańczacie to torebką typu kopertówka i zobaczcie, uważam, że mogę iść tak na wesele, mogę iść tak na koncert, mogę iść na oficjalną imprezę, mogę iść na jakąś inną uroczystość. Czułabym się w tym świetnie, klasycznie, a mimo to ta bluzka, która zawsze Wam powtarzam, kupujcie bluzki ciekawe, oryginalne i inne, one zawsze zrobią Wam stylizację. Jak Wam się podoba? Bo ja powiem szczerze, podoba mi się sobie bardzo. Jeśli chodzi o bluzki, możemy tutaj poszaleć naprawdę dowolnie. Jak nie lubimy takiej grzecznej klasyki, zakładamy kolor. Też przepiękna bluzka z najnowszej kolekcji od Towy. Zresztą Towa, zawsze Wam powtarzam, po prostu króluje, jeśli chodzi o modele fantastycznych i oryginalnych bluzek, albo coś takiego. Też piękna bluzka z transparentnego szyfonu, pod spodem jest top, czy ze spodniami, czy z taką spódnicą, też nadaje się świetnie na przeróżne okazje. Dla bardziej romantycznych dziewczyn groszki. Też przepiękna bluzka, którą możecie połączyć z taką spódnicą, z taką czarną spódnicą, ale do tego też w komplecie jest, zaraz Wam pokażę, spódnica w groszki. Miałyście okazję kiedyś widzieć to na którymś z shortów. Spódnica z leciusieńkiego materiału, zobaczcie, Tutaj łączymy to razem, szeroka góra, węższy dół, też świetny komplet na jakąś okazję albo oddzielnie do noszenia z czarnym t-shirtem, klapkami, ze spodniami, z jeansami, z czym tam przyjdzie Wam do głowy. Kolejny przepiękny zestaw, który można wykorzystać na wiele sposobów. Ale jeszcze chcę Wam pokazać jedną propozycję właśnie z tą spódnicą. I trzecia propozycja, zupełne szaleństwo, połączenie na zasadzie kontrastów eleganckiej satyny ze sportowymi butami i bluzą. Tutaj akurat można kolorystycznie dobrać, powiedzmy do czerni, bardziej może bym widziała panterkę, buty i beżową bluzę, ale jeśli ktoś lubi, ma na przykład taką spódnicę w jakimś jaśniejszym kolorze, może dołożyć właśnie kolor mocny, pastele, kolorowe sportowe buty. Także wracając do początku opowieści o tej spódnicy. Spódnica uniwersalna, pasująca do wszystkiego, zależy z czym połączycie, na jaką okazję wykorzystacie. Także jeżeli nie macie jeszcze w swojej szafie satynowej, satynowanej spódnicy ze skosu, to polecam Wam bardzo serdecznie tą konkretną z Bialkonu. Możecie poszukać jej na stronie lub w jakimś innym sklepie. Zwracajcie uwagę na ten model spódnicy, tylko bierzcie pod uwagę te elementy, o których Wam mówiłam, czyli szwy boczne i grubość materiału. Dużo firm w propozycjach swoich kolekcji proponuje na lato komplety ze spodniami, ale góra nie jest ani koszulą, ani bluzką, a jest takim wdziankiem, bomberką. To też jest świetny zestaw i możliwości łączenia z innymi rzeczami. Spójrzcie, tutaj całość to jest marka Feria. Cieniutki, półtransparentny materiał. Prześwitują nam nogi, ale zobaczcie, jest tutaj podszeweczka, która świetnie i estetycznie chowa nam tutaj okolice pośladków i ud. I bardzo lekka kurteczka, bomberka, którą możemy nosić jako bluzkę zapiętą lub z topem rozpiętą z taką narzutką na jakiś chłodniejszy letni dzień. I od razu Wam pokażę, bo wisi tutaj ta spódnica, którą wcześniej mierzyłam. Zobaczcie, świetnie wyglądać będzie taka kurteczka, bomberka właśnie z jakimś topem w połączeniu z taką satynową spódnicą. Taką spódnicę, jeżeli weźmiecie sobie do walizki na jakiś urlop, ona załatwi Wam sprawę wszelkiego rodzaju wieczorowych wyjść, jakieś na kolację czy na jakieś spacery, jeżeli chcecie bardziej elegancko wyglądać. I wystarczy, że będziecie miały taki komplet i już możecie zestawić to, powiedzmy, tą górę ze spódnicą, nosić z tym kompletem. I w ostatnich chyba odcinkach z Zary, a może jeszcze wcześniejszych, też mierzyłam dużo i pokazywałam właśnie tego typu kompletów i uważam, że to jest świetne rozwiązanie, jeżeli sobie chcemy coś takiego kupić, to może właśnie skupmy się na tym, żeby to nie była bluzka i spodnie jako komplet, tylko właśnie taka Góra, która będzie jeszcze miała możliwość zaistnieć w zupełnie innych stylizacjach, czy to do jeansów, czy do krótkich shortów, kolorowych spódnic, czy nawet jako narzutka na sukienkę. I w ogóle te kolory cynamonowe, takie rudawe, one kochają złoto i kochają wszelkiego rodzaju naturalne elementy, czyli jakąś perłę, no, myślę już tutaj o biżuterii, czy na przykład jakiś sznurek, rafi, trawę, czyli kapelusz, koszyk, klapki. Mówiąc o tym, że kocha złoto, zobaczcie, pożyczę sobie od tej dziewczyny torebkę. Świetnie miejski look z taką dużą torebką, z mniejszą przewieszaną, będzie taki wakacyjny. Wszystko też zależy od dodatków, jakie będziecie nosiły do konkretnej rzeczy, wtedy ta stylizacja po prostu zmieni charakter, ale w ten sposób czuję się świetnie, elegancko, a jednocześnie prosto, bez przesady, bez jakichś tam zbędnych elementów. Także czasami warto postawić na jeden zestaw taki konkretny, który Wam się najbardziej podoba i uwierzcie mi, że będziecie mogły go stylizować na bardzo wiele sposobów i łączyć z wieloma rzeczami, które macie w szafie. A jak nie chcemy takich klasycznych, spokojnych kompletów, to możemy zaszaleć ze wzorem. Tutaj akurat takie zestawienie takiego ciepłego beżu z czernią, to jest marka Ezuri. Świetne spodnie, prosty fason, dopasowany lekko w biodrach i puszczony do dołu i na górę kimono, czyli taka narzutka też bardzo wielofunkcyjna, możemy ją wykorzystać tak jak tutaj w komplecie, nosić ją na luzie z topem na przykład pod spodem lub omotać się sznureczkiem, paskiem i potraktować to jako taki żakiecik, bluzeczkę, która przykrywa nam ramiona i stworzyła nam w tej chwili taki świetny zestaw. Ta jeszcze dodatkowo ma, zobaczcie, kieszenie, ale taką narzutkę też wykorzystamy na przykład na kostium kąpielowy, więc bezpiecznie i elegancko jest zarzucić na siebie taką narzutkę, czy w jakimś innym stylu. W ogóle to nie musi być komplet, taki kimono możecie kupić sobie na przykład w zupełnie innym kolorze i nosić do rzeczy, które już macie, do spodni. A wracając do satynowej spódnicy, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, też zakładacie taką spódnicę na to kimono, jakieś klapki i macie świetny zestaw gdzieś na wyjście na wieczór. Także tak jak Wam mówię, satynowa spódnica To jest to, co powinnyście mieć w swojej szafie i na pewno też w wakacyjnej walizce. Obiecane przybliżenie marki Boka, o którą bardzo często mnie pytacie na moich filmikach, skąd mam torebki na nagraniach. A właśnie od tej marki współpracuję z nią już przez kilkanaście, może nawet około 20 lat. Nie policzyłam jeszcze tego, aż muszę to z ciekawości zrobić, ale mogę Wam powiedzieć, że torebki, które szyje marka Boka, to są torebki szyte w Polsce, w Radomiu, są po prostu niezniszczalne, szczególnie jeżeli wybierzecie tą skórę groszkową, czyli ten rodzaj skóry taki chropowaty, ona jest bardzo mocna, bardzo gruba, nie wyciera się, nie pęka. Co do tych torebek, tutaj mogę ręczyć za jakość. Mam torebki po kilka, kilkanaście lat i one nadal wyglądają jak nowe. Oczywiście też kwestia poszanowania takich torebek, jak je przechowujemy, gdzie je odkładamy, co z nimi robimy, też ma bardzo duży wpływ na to, jak ta torebka długo nam pożyje, ale tu Wam mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o okucia, spójrzcie, każda torebka ma nóżki. To też bardzo ważne, jeżeli chodzi o odstawianie torebki, bo nie brudzi nam się spód. Wszystkie szwy, wszystko jest przepięknie i bardzo perfekcyjnie uszyte. To też świadczy o tym, o jakości takiej torebki. Możemy kupić torebkę skórzaną za 300 zł i możemy kupić za 1300 zł, 800 czy 900. Z czego wynika ta cena? Nie z tego, że marka chce bardzo dużo zarobić, ale z tego, że tego typu torebki szyte są ze skór nieklejonych. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli torebka skórzana kosztuje 250-300 zł, to skóra, z której jest uszyta, jest skórą przerobioną, czyli kawałki skóry, ścinki, które w procesie chemicznym razem z klejem, z różnymi substancjami są mielone, potem są walcowane i z tego wychodzi po prostu skóra. I z tej skóry wycina się torebkę. Natomiast torebki z dobrych marek, tych droższych, gdzie ta cena jest wyższa, są wycinane ze skóry. Ta skóra z takiej całości jest po prostu wtedy krojona i szyte są torebki, więc niestety to już podnosi bardzo koszty produkcji i ta torebka dlatego jest droższa. Na taką cenę również składają się wszelkiego rodzaju okucia. Spójrzcie, tutaj wydawałoby się proste okucie, przytrzymywanie tylko paska, ale zobaczcie, ono jest takie, że kręci się wokół własnej osi, czyli macie pasek na przykład na ramieniu i on automatycznie sam Wam się będzie przekręcał, nie musicie kręcić paskiem. To też jest niby drobiazg, a świadczy o tym, że ta torebka jest uszyta już starannie, są starannie dobrane czy zamki, czy właśnie tego typu okucia. Sukienka marki Bialkon, którą nazwałam Kameleon. A to dlatego, że sukienka z pozoru zwykła, prosta, kimono, szeroka, Nie odznacza się żadnym wyszukanym, powiedzmy, fasonem, ale ma coś w sobie. Coś takiego, że potrafi pięknie zmieniać się w zależności od dodatków, jakie do niej dołożymy. Mam w tej chwili klapki. Musicie sobie wyobrazić na przykład koszyk do tego zestawu i powiedzmy kapelusz. Wtedy mamy taką letnią, wakacyjną stylizację, ale możemy do niej dołożyć perły. W ogóle to jest kolor takiego przepięknego właśnie perłowego kremu. I na przykład długi sznur pereł, który związujemy tutaj na taki supeł. Do tego złote, kremowe klapki czy buty, sandały na wysokim obcasie. Elegancka torebka. I zobaczcie, w takiej już zestawieniu, w takiej stylizacji możemy wybrać się na jakieś małe przyjęcie. Teraz w okresie letnim często są różne takie okazje w ogrodach, gdzieś w jakichś plenerach imprezy, więc tego rodzaju sukienka luźna, o takim fasonie niezobowiązującym, a z pięknymi dodatkami zrobi nam świetną stylizację. Będziemy wtedy wyglądały lekko, letnio, ale jednocześnie elegancko. Przy takim krótkim rękawie tutaj jeszcze przydałaby się jakaś bransoleta. Zobaczcie, w ogóle tego rodzaju proste stroje lubią bardzo biżuterię i nawet tej biżuterii wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że nie może być dużo, a właśnie odwrotnie, powinno być dużo. Kilka bransolet, różnej długości naszyjniki z jakimiś elementami ozdobnymi. To nie muszą być perły, tutaj może być na przykład jakiś duży wisior, bursztyn, coś, co lubimy, nosimy, czy złoto, ale właśnie tego typu kolory jasne ożywiajmy biżuterią, formy proste również ożywiajmy biżuterią, wtedy ta rzecz nabiera takiego charakteru, zupełnie innego wyglądu i właśnie możemy wykorzystać gdzieś tam na wyjście, nawet na wieczór. Przypominam, do tego typu jasnych sukienek, spodni czy innych kreacji zakładamy cielistą bieliznę zbliżoną do Waszego ciała. Biała, kremowa będzie się odznaczać. Najlepiej niech będzie gładka, bez koronek, bez szwów, żeby szczególnie w tych bardziej dopasowanych rzeczach, żeby po prostu to wszystko nie odbijało nam się przy ciele. Także słuchajcie, czasami prostota wygrywa z bardzo wyszukanym i oryginalnym fasonem. Zobaczcie, jak świetnie ten żakiecik od, w zasadzie kurteczka, bomberka od kompletu ze spodniami wpisała się w stylistykę tej sukienki. Wygląda to fantastycznie, czyli zakładam, znaczy biorę ze sobą tamten komplet, biorę ze sobą tą sukienkę, biorę ze sobą satynową spódnicę I myślę, że jestem ubrana na kilka letnich wieczorów na wakacjach, ale oczywiście wspominam tu cały czas o wakacjach, bo mamy taki sezon i pakowanie walizki to też jest problem, tak żeby się spakować, żeby wszystko nam do siebie pasowało, więc daję Wam już mniej więcej podpowiedzi, że można mieć jedną sukienkę, jedną spódnicę, jakiś ciekawy zestaw ze spodniami i górą i wtedy to wszystko fajnie ze sobą łączyć i mieć kilka stylizacji z niewielkiej ilości ubrań. A tym kompletem myślę, że Was zaskoczę. Taki pełny boho styl. Ażurowe spodnie z krótką podszeweczką i do tego dosyć mocno wydekoltowany top, również ażurowy. Narzuciłam tą kurteczkę, bomberkę, którą widziałyście wcześniej. Spójrzcie, też nam stworzył się taki świetny zestaw i od razu przy okazji tego kompletu to jest taka moda, powiedzmy, jednosezonowa, szczególnie te spodnie. Bluzki ażurkowe to zawsze były modne, nosiło się do lnianych spodni, nosiło się do, widzicie, jakie mam okulary, bardzo chciałam być taka letnia, słoneczna i modna, ale może je ściągnę. Tego typu ażurkowe bluzki zawsze wykorzystacie z jakimiś innymi rzeczami. Co do spodni, tak jak mówię, raczej jednosezonowe, ale jeżeli macie ochotę sobie kupić takie spodnie, myślę, że na wakacjach można zaszaleć, to zwracajcie uwagę na to, żeby te spodnie były z naturalnej tkaniny, z naturalnego sznureczka, bo one są takie tkane i podszewka, która jest tutaj na górze, też była naturalna, bo jeżeli będziecie wierzch miały bawełniany, a spód będzie poliestrowy, będzie Wam gorąco i nie wytrzymacie po prostu, mimo tego, że te spodnie są ażurowe, nawet 5 minut na słońcu. I jeszcze druga sprawa, te spodnie nie mogą być ciasne. Ja od razu mówię, że wolałabym mieć te spodnie o numer większy, dlatego żeby tutaj był większy luz, bo jeżeli będziecie miały bardzo mocno napięte w udach, w pupie, tutaj w biodrach, to automatycznie cały wzór tego ażuru będzie się kosił, będzie się rozciągał i ono straci swoją formę, będzie po prostu widać, że są za małe. Pokażę Wam takie spodnie, które zrobiła Towa i uważam, że zrobiła je świetnie. To mam niestety duży rozmiar, dlatego ich nie mierzę. Również bawełniana koronka ażurowa, ale spód już jest z bawełny, elastycznej bawełny, bo one muszą być, te spody troszeczkę elastyczne, żeby nam pracowały w trakcie ruchu i tutaj sytuacja już będzie taka, że bez problemu takie spodnie założycie na duży upał. Także dziewczyny, nawet te, które macie troszkę bardziej rozbudowane uda, te spodnie są w różnych fasonach. Zobaczcie, tutaj jest dosyć szeroka nogawka, ta jest mocno dopasowana, rozszerzona Do dołu taki styl typowo dzieci kwiaty, a tutaj już jest bardziej zrobione coś na styl elegancki, że można założyć świetną, jasną koszulę, nawet związaną na supeł. Tutaj można założyć najzwyklejszy t-shirt, czy jakąś nawet dłuższą marynarkę, bo wszelkiego rodzaju ażury, przeźroczystości, koronki, szczególnie tutaj w dolnej części bardzo są modne w tym sezonie i nakładamy wtedy na wierzch coś na przykład dłuższego, jeżeli nie chcemy eksponować tutaj brzucha, nie zakładać nic dopasowanego, obcisłego, to mogą być te góry duże, szerokie, a te doły powiewne, zwiewne, czy właśnie w formie takich spodni ażurowe. Ale pamiętajcie, tutaj bardzo duże znaczenie ma tkanina i rozmiar, jaki wybieracie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Przyznam się szczerze, że jest bardzo spontaniczny. Miało go w ogóle nie być, ale pomyślałam, że mam parę rzeczy, które chcę Wam pokazać, chcę się podzielić jakimiś fajnymi fasonami, może jeszcze zdążycie sobie kupić, jeżeli będziecie miały ochotę. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.